Około 20 utworów na organy zawiera zabytkowy rękopis przekazany do Zamku Książ. Oprócz manuskryptu zamek wszedł w posiadanie książki napisanej przez zamkowego archiwistę i bibliotekarza. Zabytkowe przedmioty zostały przekazane przez rodzinę bibliotekarza i nauczyciela Johanna Endemana podczas rodzinnego zjazdu odbywającego się w Zamku Książ.
To jest manuskrypt nutowy, w którym w pięknym ręcznym zapisie znajdują się utwory skomponowane na organy przez ojca ostatniego zamkowego przedwojennego bibliotekarza i archiwisty. A znalazł się ten manuskrypt w zamku tak, że rodzina Endemanów, bo tak nazywał się ten nasz zamkowy archiwista, bibliotekarz i nauczyciel, miała w ubiegłym tygodniu w Zamku Książ swój pierwszy rodzinny zjazd. Przyjechało 9 osób, no i jedna z tych osób podarowała nam właśnie ten piękny manuskrypt. To jest manuskrypt nutowy datowany na schyłek XIX wieku, a w roku 1925 Else Endemann, to była córka naszego zamkowego bibliotekarza i archiwisty, otrzymała go od swojego dziadka jako pamiątkę rodzinną.
Manuskrypt wrócił do zamku po długiej przerwie. Jako część zbioru Biblioteki Majorackiej został skradziony w 1945 roku.
Otrzymaliśmy jeszcze od rodziny Endemanów, otrzymaliśmy książkę napisaną przez właśnie pana archiwistę i bibliotekarza. To jest książka z roku 1910, pierwszy tom historii Śląska i dla nas bardzo cenna z dwóch względów. Pierwszy wzgląd to jest taki, że właśnie ten nasz archiwista, bibliotekarz i nauczyciel był autorem tej książki, a druga to jest taki powód, że w tej książce bardzo dokładnie opisana jest historia Zamkowej Biblioteki Majorackiej, tej, która później w 1945 roku z zamku zaginęła.
Zabytkowe eksponaty wkrótce zostaną zaprezentowane zwiedzającym zamek.